Audycja powstała w Radiu Warszawa sto sześć i dwa F M. Lubisz nas słuchać? Wejdź na w w w kropka radio warszawa kropka com kropka p l i wspieraj. Gość poranka.
Halo, halo, dzień dobry, czternaście minut po godzinie ósmej, a dziś jest z nami ksiądz Emil Mazur, prezes Centrum Duszpasterstwa Młodzieży Archidiecezji Lubelskiej, współtwórca organizowanego od jedenastu lat takiego spotkania młodych Archidiecezji Lubelskiej właśnie, no i corocznych spotkań dla kandydatów do bierzmowania. Szczęść Boże, witamy serdecznie, pozdrawiamy ze studia Radia Warszawa.
Szczęść Boże, szczęść Boże, bardzo, witam bardzo, bardzo serdecznie wszystkich słuchaczy.
Księże, bardzo nam miło, proszę powiedzieć, czy u was też troszeczkę na niebie o tej porze brakuje słońca?
Znaczy, no tak, jest delikatnie, delikatnie tak pochmurno, ale widzę, że pewne już przebłyski. Tak więc ufam i mam nadzieję, że... A nie, jednak tak wyjrzałem za okno, przyznam się szczerze, bo dzisiaj z samego rana gdzieś tam biegam.
Tak?
Jest pełne słońce, tak więc no, <clears throat> Lubelszczyzna chyba ma więcej szczęścia.
A. Nie, ja już wiem, dlaczego ksiądz weźmie udział w ogólnopolskiej konferencji Przez kulturę do wartości, skoro o tej porze widzi przebłyski, a potem mówi nie, jednak to jest wielkie słońce. Z takim podejściem do młodzieży, tak, można zyskać ich zaufanie.
Oczywiście, że tak. No przede, przede, tak jest, przede wszystkim zawsze trzeba patrzeć pozytywnie, jakby nie było, szklanka zawsze jest do, po, do połowy pełna.
Mhm. Księże, co zrobić właśnie, żeby nawiązać taką prawdziwą relację, więź z ludźmi młodymi? Dlaczego o to pytam?
Mhm.
Ponieważ wiele osób narzeka dziś, tylko narzeka, a nie mówi, co zrobić, żeby ludzie młodzi wrócili do wspólnoty Kościoła.
Mhm. Znaczy myślę, że przede wszystkim trzeba uwierzyć, że każdy z nas jest skarbem. Każdy z nas jest skarbem stworzonym przez Pana Boga. Wierzący powiedzą, że przez Pana Boga, niewierzący powiedzą, że przez przyrodę. I ważne jest to, żeby ten skarb eksponować, czyli tak naprawdę wartości, które żyjemy i wartości, które są autentyczne, autentyczne i którymi naprawdę żyjemy, wartości, które dają szczęście, dają radość, nie w teorii, ale w praktyce, w praktyce, bo dlatego, że ludzie idą za, za autentycznością. Nawet wtedy, kiedy gdzieś tam potkniemy się, gdzie zawalimy sprawę, gdzie yy, <clears throat> czegoś nie zrobimy yy, i przeprosimy, i przeprosimy, to nawet takie, i takie trudne emocje są też dla nich bardzo wartościowe. Dlatego przede wszystkim uważam, że autentyzm jest w tej rzeczywistości bardzo, bardzo ważny. I tutaj w kontekście właśnie Kościoła, w kontekście młodego człowieka, to, co jest właśnie najważniejsze, to autentyzm i <clears throat> życie na co dzień wiarą. I pokazywanie, że naprawdę Pan Bóg ma plan, ale także i modlitwa, obecność Boga w codzienności, to realnie działa, to realnie pomaga i przez to to nie jest coś narzuconego, coś takiego, jakieś nakazy, zakazy czy kolejne, kolejne rzeczywistości, z którymi musimy zmierzyć się, ale jest to niesamowita pomoc i w tym wszystkim nie jestem sam, bo współczesny nastolatek, myślę, że w dwudziestym pierwszym wieku czuje się bardzo samotny.
Mhm. Mhm.
Księże, czy duszpasterstwo to jest dobre miejsce na przeciwdziałanie patologii, na to, żeby w jakiś sposób funkcjonowała tam profilaktyka? Czy jest na to czas? Czy jest na to miejsce?
Myślę, bardzo, oczywiście, że tak, dlatego że zachowania patuso, patusowe, przepraszam, <laughs> zachowania patologiczne, no niestety są, są efektem, to jest, to jest tak jakby owoc tych trudności, z którymi młodzież się teraz współczesna boryka.
Tak. Mhm.
I, i jak najbardziej duszpasterstwo jest przestrzenią do tego, żeby poznawać narzędzia, żeby poznawać narzędzia, a przede wszystkim w duszpasterstwie, żeby też młody człowiek zobaczył, że, że są ludzie, którym bardzo zależy, to ludzie przez Pana Boga posłani, postawieni, którym bardzo zależy na młodym człowieku. I jakby nie było, y, wszyscy kręcimy się wokół pewnych mechanizmów i jak najbardziej ta profilaktyka ma y, niesamowitą y, wartość, dlatego że to są, to są to konkretne narzędzia, bo Pan Bóg jest tym, który da natchnienie, który da siłę, który da moc, który poprowadzi, ale roboty za nas nie zrobi, dlatego że to musi być nasze i to my mamy, to my mamy chcieć wyjść, znaczy chcieć wyjść, to my, to my mocą Bożą wy, mamy wyjść z problemu. I to ma być przepracowane przez nas.
Mhm.
Dlatego tutaj ta profilaktyka i te narzędzia, które profilaktyka daje, są jak najbardziej wskazane.
Idealnie byłoby, gdyby na przykład włodarze miasta doceniali działalność takiego duszpasterstwa i chcę zapytać, jak ksiądz to y, ocenia. Czy rzeczywiście na przykład miasto Lublin docenia to, co robicie w duszpasterstwie?
<clears throat> Jak?
Organizujecie razem jakieś imprezy?
Tak jest, tak jest. Oczywiście jak najbardziej z Urzędem Marszałkowskim bardzo wiele y, sytuacji, bardzo wiele przestrzeni, czy bardzo wiele wydarzeń y, organizujemy, współpracujemy. Ostatnio też rozmawiałem y, z panią koordynator od spraw właśnie, od spraw profilaktyki.
Mhm.
Mamy się spotkać, mamy kolejne, kolejne projekty, które chcemy wspólnie razem wejść. Tak więc tutaj, jeżeli chodzi o miasto Lublin, myślę, że y, współpraca układa się, układa się y, dobrze i w tą stronę idziemy, dlatego że wspólnie razem, yy, wspólnie razem chcemy walczyć o młodego człowieka. Oczywiście to nie jest takie proste i to nie jest takie łatwe i z każdego człowieka, z każdego spotkania trzeba się cieszyć. Przede wszystkim mamy się nastawić na relacje i na bliskość drugiej osoby. Myślę, że minął taki czas w Kościele, kiedy były niesamowite tłumy, kiedy po prostu było jeszcze na przykład za, tak jak za pontyfikatu świętego Jana Pawła drugiego, który był, jest i będzie genialnym człowiekiem dla nas, ale przede wszystkim teraz mamy skupić się na, na jednostce i to personalne podejście jest najważniejsze w tej profilaktyce i to staramy się czynić w Lublinie.
Mhm. Ale teraz, drodzy Państwo, zapraszamy na ogólnopolską konferencję Fundacji Przez Kulturę do Wartości. To jest konferencja organizowana przez Fundację E W szkole, w rodzinie lokalnej społeczności już dwudziestego ósmego września ruszamy od godziny dziewiątej i księdza Emila także będziemy mogli tam spotkać.
Tak jest, bardzo serdecznie zapraszamy. Właśnie jest to konferencja, która przede wszystkim ma na celu pochylenie się nad młodym człowiekiem i poprzez mamy, chcemy pochylać się i poprzez rozmowę, dyskusję, poprzez różnego rodzaju y, wymianę zdań, y, te mniej i bardziej y, wygodne, o tak bym powiedział, prawda?
Mhm.
No bo przede wszystkim szczerość się, szczerość się liczy. Y, Chcemy szukać drogi do, do młodego człowieka, przede wszystkim chcemy szukać poprzez kulturę, czyli poprzez muzykę, poprzez spotkanie, poprzez yy, dojść poprzez, do młodego człowieka poprzez jego dary, zdolności, charyzmaty, które Pan Bóg włożył w młodego człowieka. I teraz szukamy tych kluczy czy tych szczelin w sercu młodego człowieka. Właśnie podczas tej, będziemy podczas tej konferencji.
Mhm. Ja myślę, że to jest też dobra okazja do tego, żeby wspólnymi siłami szukać najlepszych rozwiązań. To nie jest tylko konferencja skierowana do rodziców, ale także do wychowawców, do katechetów i w końcu do kapłanów, tak, do duszpasterzy, do sióstr zakonnych, które spotykamy na przykład w szkole.
Mhm. Tak, tak, dokładnie. Jest to konferencja o bardzo szerokim spektrum, dlatego że wiadomo, że każdy, każda z tych płaszczyzn, o której pani redaktor powiedziała, oddziałuje trochę w taki inny troszeczkę sposób, ale jakby nie było, łączy nas wszystko.
Mhm.
Troska młodego człowieka. Dlatego tutaj wszystkie te agendy, które, czy dykasterii, ja to nazywam, które w jakiś sposób mają kontakt z młodym człowiekiem w kościele i nie tylko, są zaproszone właśnie na, na tą, na tą konferencję po to, żeby poszerzyć swoje spektrum myślenia, oddziaływania, ale także i patrzenia na, na młodego człowieka, bo czasami y, warto skorzystać z tych doświadczeń, które już są, żeby nie, nie wyważać otwartych drzwi.
Jak często zdarza się księdzu usłyszeć od młodego człowieka, że przechodzi kryzys? Chyba dopada mnie depresja, jest ze mną źle. Czy wtedy najlepszym lekarstwem na tego typu słowa no jest podpowiedź: Pan Jezus uzdrowi twoje serce?
Mhm. Czyli przede wszystkim, <clears throat> yy, przede wszystkim tak, tylko my bardzo często i, i, albo jak najbardziej, że Pan Jezus uzdrowi twoje serce i my wtedy podchodzimy, że no to dobrze, okej, to teraz będę miał relację z Panem Jezusem i to tak pyk, takie pyk, prawda? A to Pan Jezus uzdrowi nasze serce.
A to nie pyk czy pyk?
Ale a to, a to, to, co tutaj, to, to, co chcę powiedzieć, to jest to, że Pan Jezus albo może bezpośrednio uzdrowić serce, albo, uwaga, poprzez pewne narzędzia osoby, które, które stawia na naszej drodze. To, co jest dla mnie osobiście też bardzo ważne. Żebyśmy byli też otwarci na Pana Jezusa i osoby, które Pan Jezus stawia na naszej drodze.
Tak więc tutaj jak najbardziej przede wszystkim musi być ten akt woli skierowany do Pana Jezusa, żeby Pan Jezus mógł zacząć działać. Żeby mógł zacząć działać. Oczywiście yy, yy, Pan Jezus ma różne podejścia, różne style i, i różne drogi, ja bym to tak powiedział językiem mechanicznym, serwisowania młodego człowieka. Ale nade wszystko musi być: Panie Jezu, pomóż mi, uzdrów moje serce.
Mhm.
Czyli ten y, taki przysłowiowy przyjazd do mechanika, bo mówienie, że samochód ma psuty, to jest, y, możemy mówić, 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 ale trzeba wziąć się i pojechać do tego mechanika. Trzeba wziąć i powiedzieć: Panie Jezu, działaj, uzdrawiaj, rób coś z moim sercem. Chcę coś, chcę, żebyś był w mojej codzienności. I taka konferencja właśnie jest taką rzeczywistością, w której Pan Bóg y, chce przyjść do nas, chce uzdrowić serce młodego człowieka poprzez nasze ręce i poprzez też nasze narzędzia.
Jak ksiądz tak pięknie mówił o tym serwisowaniu, to ja od razu przed oczami <laughs> widziałam zakład, tak? <laughs> Na przykład samochodowy albo szefa, który czeka w takich pobrudzonych ogrodniczkach i, i zapyta, co się stało, w czym mogę pomóc.
Mhm. Mhm.
A my najpierw musimy, to jest nasz pierwszy krok jednak, tak?
Tak.
Nasza wola.
Tak. Tak.
Decyduje się, że chce coś z tym zrobić.
O. Mhm. Mhm. Tak, tak, dokładnie. Bardzo często jest też tak, że mm, czasami nam się wydaje, że, że mamy pewien samochód i pewne zachowania samochodu są, pewne samochody są niestandardowe, a jedziemy do takiego mechanika czy coś i on mówi: proszę panią, to czasami naturalne jest, że pedał hamulca nie wchodzi do końca, dlatego że działa A B S.
Mhm.
Proszę się nie przejmować i iść do przodu. Prawda? I tak samo tutaj. To jest naturalne, że musisz trochę wysiłku włożyć w walkę, bo współczesny nastolatek czasami myśli sobie, że idzie do Pana Jezusa, zawierza się Mu i bywa, że działa jak pstryknięcie palcem, ale bywa, że zaprasza, słuchaj, teraz będzie trochę inaczej, nie? Ja cię poprowadzę, ale zaufaj. Postawię na twojej drodze takiej i takiej osoby, albo raptem sta- zaczynamy widzieć na mojej, oso- na mojej drodze po zawierzeniu się Panu Bogu takiej i takiej rzeczywistości, czy takie i takie wydarzenia i wtedy zaczynamy widzieć, kurczę, jak Pan Bóg troszczy się o mnie, nie? Tak, bo, bo czasami...
Ogólnopolska, tak. Tak, konferencja Fundacji E plus y, przez kulturę do wartości. Ksiądz Emil Mazur także będzie na Państwa czekał, tak więc zapraszamy serdecznie. Patronat medialny nad tym wydarzeniem, które już dwudziestego ósmego września sprawuje Radio Warszawa. Księże, bardzo dziękuję za spotkanie i za rozmowę i pozdrawiamy z Warszawy.
Dziękuję bardzo serdecznie.
Ksiądz Emil Mazur, prezes Centrum Duszpasterstwa Młodzieży Archidiecezji Lubelskiej.
Pozdrawiam serdecznie. Szczęść Boże. Wszystkiego dobrego.
A ciekawe, jeszcze na koniec takie pytanie, ilu młodych ludzi należy do tego duszpasterstwa?
Przede wszystkim ostatnio yy, na spotkaniu młodych archidiecezji lubelskiej przyjechało dziewięćset dwadzieścia osób, przez pięć dni trwało razem na rekolekcjach pod namiotami, gdzie słuchaliśmy konferencji, wspólnie tańczyliśmy, uczestniczyliśmy w koncertach.
Mhm.
Tak więc no, to są yy, w, ty-, w tysiącach osób idziemy, bo to jest wydarzenie rekolekcyjne, ale tak, jeżeli chodzi o duszpasterstwa, no to to już jest, to, to, to jest w tysiącach osób.
No to gratulujemy. Do usłyszenia z Panem Bogiem.
Dziękujemy bardzo serdecznie, pozdrawiamy, szczęść Boże.